Rozmowa poranka.
9 minut do dziewiątej z małym poślizgiem, ale jesteśmy, bo problemy drogowe, choć Europejski Tydzień Mobilności, więc trochę też na temat. Profesor Marek Sitarz, ekspert do spraw transportu, Akademia WSB. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Europejski Tydzień Mobilności, jak wspomniałem, względnie zrównoważonego transportu. Chodzi o to, by właśnie ten transport promować, czyli nie tylko samochód. Konstatacja taka, że raczej bez samochodu to co? To chyba nie da rady.
Znaczy i bez samochodu nie da rady i dlatego powinniśmy wszyscy mówić o zintegrowanym systemie transportowym, gdzie wykorzystamy najlepsze cechy wszystkich rodzajów transportu. Samochodowego, kolejowego, lotniczego czy wodnego. Każdy z tych transportów ma swoje wady i zalety i dlatego powinniśmy się starać, żeby wykorzystywać wszystkie te pozytywne cechy, włącznie z transportem samochodowym, który jest również niezbędny.
Ale właśnie Europejski Tydzień Mobilności ma promować niewybieranie samochodu. Dzień bez samochodu zresztą pojutrze. Większość z nas pewnie i tak samochód wybierze. Jak daleko jesteśmy od tego, by samochód nie był tym pierwszym wyborem? Patrząc oczywiście na nasz region, na to, co mamy tutaj w metropolii.
Znaczy ja sądzę, że i dla pracowników nauki, którzy zajmują się transportem, jak również dla samorządowców, jak i polityków jest wiele do zrobienia w tym zakresie, żeby ten samochód nie był tym pierwszym wyborem albo i jedynym, bo jeżeli nie mamy innych wtedy możliwości transportowych jak tramwaj, kolej, no to wtedy musimy się posługiwać transportem samochodowym, a nawet jak będzie to transport samochodowy, to dobrze było, żeby był to transport zbiorowy. I wtedy,
No tak, to mamy metropolię GZM od kilku lat, dla której transport miał być od początku tym głównym zadaniem, jego organizacja. No to chyba jeszcze nie jest ta jakość, która pozwoli wybierać transport publiczny zamiast samochodu.
znaczy my powinniśmy wszyscy w tym kierunku iść, żeby ten transport, tak bym powiedział, zbiorowy był ekologiczny, bezpieczny, a dwa, powinien być również przystępny, myślę tutaj o cenie, jeżeli chodzi o bilety, o organizację, o informacje. To ogólnie powinna być taka jakość, którą dana osoba, dany mieszkaniec tego regionu będzie spokojnie wybierał, wiedząc, że na tym skorzysta. A korzyści mogą być różne, to mówię.
A dlaczego, panie profesorze, mieszkańcy metropolii, mieszkańcy regionu raczej ciągle wybierają samochód? Nawet nie raczej, tylko na pewno, patrząc na liczby związane z transportem publicznym.
Jeżeli nie ma lepszej, tak powiedział, propozycji, lepszej, tak bym powiedział, oferty, to wtedy tak wybierają, bo ja Proszę zwrócić uwagę, że już w Szwajcarii w 1898 roku w całej Szwajcarii był wspólny bilet na wszystkie środki transportu lądowego. Na wszystkie. A my do dzisiaj mamy problemy, tak bym powiedział, z tą integracją. Dwa, proszę zwrócić uwagę, że w Szwajcarii jak ktoś kupuje bilet, który obejmuje inne środki transportu, to ma bilet tańszy, a u nas jest bilet droższy. Jechałem teraz właśnie między innymi z Gliwic do Szczecina, to zapłaciłem 30% drożej, bo musiałem się przesiadać.
Ale pomówmy chwilę jeszcze o tym naszym transporcie regionalnym. Pewnie pan słyszał, jaka ostatnio jest dyskusja wokół tramwajów śląskich. Ostatnio rozpoczęło się przejmowanie akcji tramwajów śląskich przez metropolię. No tyle, że Katowice były temu przeciwne, a przy tym chciały przejąć akcje innych miast, bo one chcą mieć największy wpływ na tę tramwajową spółkę. No chyba brakuje tego takiego myślenia metropolitalnego o transporcie. Jest jednostkowe takie.
Znaczy dla mnie, czy dla pasażera, czy dla mieszkańca tego regionu nie jest najważniejsze, kto jest w cudzysłowie właścicielem, kto ma akcję.
To tylko, że jeśli nie będzie dogadania się, nie będzie kompromisu, to to się nie uda.
Oczywiście i dlatego tutaj mamy wielu gospodarzy w tym regionie, bo tu jest i są władze miasta Katowice, jest marszałek, jest metropolia, w związku z tym dla mieszkańca to mieszkańca nie powinno to obchodzić. To powinno być załatwiane wspólnie i dla dobra mieszkańców i dla dobra tego regionu.
Mamy w województwie śląskim taki problem jak wykluczenie transportowe? Pytam, bo ostatnio sporo się o tym mówi w kampanii wyborczej.
Ja powiem, że jest to również pewien problem, jeżeli chodzi o wykluczenie transportowe, dlatego że my powinniśmy ten transport, który jest dofinansowany z pieniędzy naszych wszystkich, to dlatego w tym transporcie powinni uczestniczyć wszyscy, począwszy od osób o szczególnych potrzebach, a skończywszy na tych, którzy nie mają możliwości dojazdu, tak bym powiedział, do pracy, do szkoły, na studia.
Ale te regiony wykluczone transportowo w naszym województwie to może nie są jakieś tereny wiejskie odległe, bo sytuacja jest taka, że coraz więcej ludzi przeprowadza się na przedmieścia, pod miastami, tereny, gdzie autobus jeździł może kilka razy dziennie wcześniej, a teraz to są tereny, które się zaludniają. I co? I jest wyzwanie, żeby tam jednak ta komunikacja publiczna była.
Niestety u nas nie ma planowania perspektywicznego. Jeżeli chodzi o infrastrukturę transportu przede wszystkim i transport, to to się planuje na 30-50 lat do przodu. To nie jest kwestia taka, że my coś zbudujemy, ludzie zamieszkają, a potem będziemy coś kombinować z transportem. Tego się nie da zrobić. I u nas, zresztą na Śląsku, zrobiono przez wiele, wiele lat, znaczy, no, Były pomyłki w zakresie projektowania architektoniczno, tak bym powiedział, transportowego dla Śląska.
A może mieszkańcy tych przedmieść już tak się do auta przyzwyczaili, że transportu publicznego nie potrzebują?
Ja powiem tak, można się, znaczy do dobrego się można szybko przyzwyczaić, ale to dobre to może być transport zbiorowy, to mogą być, tak bym powiedział, tramwaje, jak również pociąg. To są rzeczy, które trzeba tylko zaproponować i proszę zwrócić uwagę, w innych krajach, w Polsce mobilność jest ponad 10 razy mniejsza niż na przykład w Szwajcarii, czy nawet w Czechach. Jest 4 razy Czesi mają mobilność większą, wskaźnik mobilności niż my. W związku z tym inne kraje to zrobiły i z tego korzystają pod względem ekologicznym, finansowym, jak również bezpieczeństwa. Proszę zwrócić uwagę, Czechy, niedaleko, 3 razy mobilność jest większa.
Tu musimy postawić kropkę, choć do tematu pewnie jeszcze wrócimy nieraz. Profesor Marek Sitarz, ekspert do spraw transportu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio eM 107,6 FM.